Zapamiętaj ten czas.
Z Antwerpii magiczni ruszają dalej. Bruksela. Daniel zaczyna szukać noclegu.
Cały obiekt dla ciebie, 80 metrów. Prywatny parking, balkon, bezpłatne Wi-Fi, lodówka. 1400 dwie doby. Bierzemy? Dwóch dorosłych. Jest tu dwóch dorosłych?
Nie no, ty jesteś dziecko. Poniżej 10 lat.
Trudno się nie zgodzić. Jadą do galerii. Czas coś zjeść.
To wege, to ja nie chcę.
Mi, nie, to mi vegetable, myszu.
Kurwa, weź. <laughs>
Mysza, to jest to, co jedliśmy.
No ja to lubię, ale za jeszcze jedno.
To nie jest wege.
Gdzie są makarony? Tu?
Tu, no. Duże czy małe? Medium.
Medium.
Jaki?
Co to jest noodles? Cofnij mi to.
Makaron. Ach, doj to, bo ci nic, nic z czym?
Ja pierdolę, no.
Z kurczakiem.
Krowę mi daj.
Jaki sos chcesz? Weź sobie sweet chili.
Sweet chili.
I teraz wybieraj, co chcesz do tego.
Grzyby chcę, to, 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 to. To jest jak zupka chińska, tylko taka trochę wypasiona. Jak za tą cenę, lipa.
Po kilku kęsach żałuje, że nie poszedł do McDonalda. Po posiłku próbują wyjechać z parkingu, ale nie wiedzą, że trzeba zapłacić w biletomacie.
Hello, I want to pay by card, but I don't know.
You need to pay at the machine, ma'am, not at the exit.
A, okej. Kurwa mać.
Jak jutro wjedziemy?
Kurwa, no nie wyjedziemy, no bo auta za nami stoją, nie?
Udało się i wyjeżdżają. Dojeżdżają do Brukseli i zaczyna się szukanie adresu.
Mycha tu? Pytam się ciebie, czy...
No nie wiem.
Mycha, który numer?
No pokazałem ci trzy razy.
No to nie umiesz odpowiedzieć, czy
A tu? No bo nie wiem, tu nie ma naklejki.
Apartament nie jest gotowy.
No dobrze, ale parking jest gotowy? Już garaż?
Nie. Nic nie jest gotowe.
Dlaczego?
Za godzinę.
Więc jadą na zakupy spożywcze.
Chcesz kwiatki? Masz, kupuję ci, zapłacisz. Najtańsze masełko. No z omegą 3. Masło jest z ryby?
Z wielkimi zakupami docierają w końcu do apartamentu. A tam winda jest tak mała, że zmieści się tylko Daniel i jego brzuch. A kiedy już udało im się wcisnąć, winda się zacina.
Wow! Nie płacz! Dzwoń gdzieś. Dzwoń do faceta. No dzwoń do niego!
Zero.
Press zero.
And just stay in the back.
Jedzie.
Yeah. Oh my god.
Jest, jest, kurczę.
Thank you.
Thank you.
Udało się dojechać, ale to nie koniec. Teraz walka z drzwiami.
No to ja nie wiem, ja siadam na schodach. To teraz otworzyłem czy zamknąłem?
W końcu Natalia ratuje sytuację.
Jest!
Wieczorem idą do restauracji.
You have here Makaron, jak jest?
Spaghetti and carbonara and
I will show you what we have.
one champagne, max 20 euro one.
Mega!
No, it's a very nice champagne. It's fantastic.
I drink strong alcohol, shot and cola.
Okay, so would you like maybe we've got cocktail like Cuba Libre?
Sam shot?
Second, yes, second option, second.
Cuba Libre?
Yes, okay, extra shot, okay.
Okay, we will do. Would you like a bottle of water, maybe?
Dobra. Co znaczy?
Czy chcesz butelkę wody?
Yes, water, please.
1 liter, half a liter?
1 liter.
No lid, pół.
A.
Okay.
1 18, 18, 1.
82? 82? Yes.
Moment, one pakiet and...
Yes, no problem. Then mushroom. Or we've got the cannelloni. It's very nice.
Okay, one pasta.
I sobie
Ja to zjem, 5 posiłków zjem. And one... Wzięło takie coś.
A.
Oj, to. O ja pierdolę. Skąd ta malina?
Chleb ci przyjechali przynieść.
To jest tutaj?
No.
A, ja pierdolę, zatopiła się. Wow, bird!
Ala.
Chleb is the bird.
Please.
I love it.
Chleb, thank you.
Enjoy!
To jest do masła nożyk. Do masła.
A ten do czego, kurwa?
Do obiadu.
A wiesz, to jest mięso? To jest gruszka z mięsem, ty!
Tak?
To jest cebula?
Tak.
To wygląda jak rozjebany kurczak. A! Gorąco.
Pomalutku.
To jest woda?
No.
Dlaczego tak mało ziemniaków, kurwa, dali? To nie mają ziemniaków w Belgii?
Bo to degustacja.
Na koniec Daniel wylizuje talerz i na szczęście wychodzą z restauracji. W apartamencie Natalia pada z nóg. Daniel dalej głodny, więc jeszcze je suchy chleb. Na koniec Natalia próbuje mu dać truskawkę.
A widzisz? Sprawdzałem ją, czy ona zdejmie to kurwa zielone gówno.
Ale ja myślałam, że ugryziesz tylko.
No właśnie.
Czemu faka wystawiłeś?
Bo nie zrobiłaś tego.
Ale myślałam, że ugryziesz i że ja ugryzę z tobą.
To źle myślałaś.
Ale myślałam, że ty ugryziesz i ja ugryzę dalej.
Źle pomyślałaś.
Daniel obraża się o truskawkę. I tak kończy się kolejny dzień magicznych z głodem, dramą i jednym wielkim dzieckiem w roli głównej.